Witam i zapraszam na prezentację elitarnego klubu podróżników D Travel Club Polska. Z klubem DTC potrzebujesz tylko marzyć. Wszystko inne mamy dla Ciebie. Często dla ludzi ich sytuacja finansowa nie pozwala na swobodny wyjazd na wakacje lub urlop. Wiele też osób, kiedy wyjeżdżają z domu, myślą o powrocie i o poniesionych kosztach związanych z wyjazdem, zamiast korzystać z czasu wolnego i odpoczywać. I właśnie to jest głównym powodem, który wskazuje, że zawsze warto rozpocząć lukratywną działalność. Działalność, której rezultatem może być swoboda wyboru i brak stresu związanego z wyjazdem na wakacje, urlop czy szalone podróżowanie przez duże P. Przez lukratywną działalność rozumiem rozpoczęcie aktywności biznesowej w branży, której wszyscy jesteśmy częścią, którą używamy i która może przynosić realne korzyści każdemu. Oferuje ona produkty i usługi, które są potrzebne niezależnie od tego, co kto robi, kim jest i gdzie mieszka. Mowa oczywiście o branży turystycznej, a produkty, które wszystkim są potrzebne, to noclegi w hotelach, wakacje w resortach, transport lotniczy, kolejowy, rejsy wycieczkowe, wypożyczanie samochodów i wiele innych. Będąc członkiem międzynarodowego klubu D Travel Club, będziesz mógł nie tylko korzystać z najatrakcyjniejszych cen oferowanych w turystyce, ale również otrzymywać zwrot części poniesionych kosztów własnych podróży poprzez zbieranie tzw. D-Coins. Ale to nie wszystko. Dzieląc się informacją o klubie DTC z innymi, stworzysz dla siebie możliwość zarabiania nielimitowanego dochodu pasywnego. Dochodu, którego napływ wzmacniać będzie Twój budżet domowy każdego miesiąca. Zanim jednak przejdziemy do tego, dlaczego warto być członkiem elitarnego klubu DTC i co oferuje każdemu członkostwo w klubie, kilka faktów, które trzeba znać, żeby dobrze zrozumieć wartość klubowej oferty. Większość ludzi nie może sobie dzisiaj pozwolić na dłuższe wakacje, a wakacje z całą rodziną często są zupełnie poza zasięgiem możliwości. Ci, którzy się decydują, aby zabrać rodzinę na wspólny kilkudniowy wypad, często podejmują ryzyko finansowe. Płacą za wakacje kartami kredytowymi lub zapożyczają się, biorąc kredyt w banku. Takie rozwiązania najczęściej kończą się wiecznym spłacaniem odsetek, z jednoczesnym zwiększaniem stresu oraz pomniejszaniem możliwości wyjazdowych na przyszłość. Nie są to rozwiązania dobre, a wręcz niewłaściwe ze względu na zbyt duże prawdopodobieństwo pogarszania własnej sytuacji finansowej i życiowej. Faktem też jest, że wiele osób zastanawia się dzisiaj, jak przejść z miesiąca na miesiąc i związać koniec z końcem. O podróżach i wakacjach po prostu nawet nie myślą. Członkostwo w klubie DTC to rozwiązanie takich problemów, to zwiększenie Twoich możliwości nie tylko wakacyjnych, ale finansowych i życiowych.
Już sama przynależność do klubu DTC sprawi, że możliwości wyjazdu na wakacje zwiększą Ci się diametralnie. Będąc aktywnym klubowiczem, będziesz miał wiele opcji zarówno oszczędzania na podróżach, ale i zarabiania na nie. Przy każdej opłacie miesięcznej system automatycznie naliczy Ci kolejne tak zwane D-Coins. Będziesz mógł je użyć po powrocie z podróży w celu odzyskania części kosztów wyjazdu. Eliminuje to stres i niepokój związany ze świadomością spłacania kosztów wakacji. Natomiast świadomość zmniejszonych kosztów podróży takich jak pobyt w hotelu czy wypożyczenie samochodu pobudza wyobraźnię i sprawia chęć dzielenia się taką informacją z innymi. Z kolei Twój entuzjazm, podniecenie planami nadchodzących wakacji wpływają na wyobraźnię słuchaczy, którzy również pragną posiadać takie możliwości. Chętnie więc przystają na Twoją propozycję wejścia do klubu. To powoduje nie tylko wzrost ilości zbieranych przez Ciebie co miesiąc D-Coins, ale również tworzenie się i powiększanie Twojego dochodu pasywnego. Jest to comiesięczna wpłata dodatkowej gotówki na Twoje konto w banku, niezależnej od innych źródeł dochodów. Zapytasz, jak to działa? A oto, jak działa system monet D-Coins, mechanizm ich tworzenia i jakie daje to korzyści. Klub DTC posiada trzy opcje opłaty członkowskiej do wyboru, są to Visioner to $20 miesięcznie plus 50 D-Coins. Vacationer to $60 miesięcznie plus 120 D-Coins. Adventurized to $110 miesięcznie oraz aż 220 D-Coins na wejściu i za każdym odnowieniem. Każda z opcji automatycznie zbiera określoną ilość D-Coins dla osoby, która tę opcję wybrała. Proces ten rozpoczyna się od chwili wpisania i później, podczas każdorazowego odnawiania członkostwa w klubie. Powiedzmy, że wybrałeś opcję Adventurized, $110 na miesiąc. Daje Ci to 220 D-Coins przy wejściu i 220 D-Coins za każdym razem odnowienia członkostwa w klubie DTC. Ale jest więcej. System D-Coins będzie również zbierał dla Ciebie dodatkowe monety od każdego, kogo osobiście zaprosisz do klubu. Będzie to dodatkowe 120 D-Coins oraz za każdym razem jak ta osoba odnowi swoje członkostwo, co da Ci dodatkowe 50 D-Coins. Akumulacja D-Coins następuje automatycznie każdego miesiąca, w chwili odnowienia Twojego członkostwa oraz przez wszystkie osoby zarekomendowane przez Ciebie osobiście. D-Coins nigdy nie przepadają. W ten sposób Twoje członkostwo w klubie DTC automatycznie zbiera dla Ciebie co miesiąc dodatkowe D-Coins. Będziesz mógł je użyć do odzyskania części swoich kosztów po powrocie do domu z podróży wakacyjnej lub jak również służbowej. Ale to nadal nie wszystko. Twoje D-Coins to też wartość w gotówce. Jeżeli nie skorzystałeś z żadnej zniżki od podróży i potrzebujesz zastrzyk świeżej gotówki, D-Coins to załatwi. Raz w roku kalendarzowym każdy członek klubu może wymienić część swoich zebranych D-Coins na pieniądze.
Wymiana D-Coins na dolary to wartość. 20 D-Coins to równowartość 1 dolara. Ilość wymienionych D-Coins musi się wahać od minimum 1000 D-Coins do maksimum 4000 D-Coins. Monety D-Coins kwalifikują Cię do zwrotu części kosztów Twoich podróży, takich jak koszty biletów samolotowych, noclegi w hotelach, wczasy w ośrodkach wypoczynkowych, rejsy wycieczkowcami, wypożyczanie samochodów i wiele innych. Jest to doskonała forma oszczędzania na kosztach podróży i nie jest konieczna żadna kwalifikacja do ich otrzymywania. Wystarczy być aktywnym członkiem klubu i system nalicza je automatycznie każdego miesiąca. Członkostwo w klubie DTC to jednak nie tylko monety D-Coins, to o wiele więcej. W chwili, kiedy zarekomendujesz klub innym i oni zostaną klubowiczami, żeby korzystać z najlepszych ofert i zbierać monety D-Coin, ty zaczniesz zarabiać miesięczny dochód pasywny. Od tej chwili nie tylko będziesz oszczędzał na podróżach, używając swoich D-Coins, ale zaczniesz tworzyć dodatkowe, niezależne źródło zarabiania. Nie masz ograniczeń, ile osób możesz zarekomendować do klubu, dlatego twój potencjał zarobkowy jest tutaj nielimitowany. Jeśli wybierzesz plan Adventurized, system będzie naliczał dla ciebie wartości od każdego aktywnego klubowicza poleconego przez ciebie osobiście, ale również od osób, które ty poleciłeś, aż do 7 pierścieni od ciebie. Dochód ten, o nielimitowanym potencjale wzrostu, będziesz otrzymywał każdego miesiąca niezależnie od innych wspaniałych opcji, które oferuje swoim członkom klub DTC. Przynależenie do elitarnego klubu DTC to nie tylko wspaniałe podróże, wolność wyboru i możliwość podejmowania własnych decyzji. To przede wszystkim twój styl życia, który sam ustawisz i sam zdecydujesz, jaki ma być. DTC to świat, którego do tej pory nie znałeś, a który jest przeznaczony dla ciebie do odkrycia. To podróż w nieznane tam, gdzie zawsze świeci słońce, a życie jest dokładnie takie, jakie sobie wymarzysz. Klub DTC to przeciwieństwo innych. Z nami masz dostęp do luksusowych wakacji, podróży w sposób niedostępny dla wielu, spędzania czasu tam, gdzie chcesz i jak długo chcesz. Jak to jest możliwe? Ponieważ będąc członkiem elitarnego klubu DTC, najzwyczajniej stać cię na to. Działalność z klubem DTC da ci możliwość zbudowania własnego stylu. Takiego życia, o jakim zawsze myślałeś, że dostępne jest tylko dla bogatych. Tutaj to ty będziesz podejmował decyzje, to ty będziesz tym, który tworzy własną historię sukcesu. Być niezależnym i decydować o własnym czasie. Wiedzieć, że jesteś na miejscu kierowcy i że kontrolujesz własne przeznaczenie, to jest wspaniałe uczucie. W planie, który masz do dyspozycji w klubie DTC, zrealizujesz każde marzenie, ponieważ ty masz marzenia, a my mamy plan. Oto co jest niespotykane w planie wynagrodzeń klubu DTC. Jest w nim wiele sposobów na wykorzystanie potencjału, ale co tworzy go unikalnym, jest to, że zadziała on tylko wówczas, jak ty zaczniesz spełniać własne marzenia.
Przewiduje on bowiem, że swoje D-Coins możesz użyć dopiero wówczas, kiedy gdzieś wyjedziesz. Natomiast pasywne zarabianie to nic innego jak zaproszenie na tę eskapadę swoich najbliższych przyjaciół i wskazanie im, jak oni też mogą sobie na to pozwolić. I to jest właśnie ta unikalność. Plan wynagrodzeń klubu DTC zadziała i wynagradza wówczas, kiedy sam dla siebie stworzysz nagrodę. Czyż nie jest to unikalny zestaw? Dodatkowo tworzy on zarobki wypływające z dwóch zupełnie niezależnych od siebie różnych źródeł. Pierwszy to monety D-Coins, które po użyciu zmniejszają Twoje poniesione koszty podróży zaraz po powrocie do domu. Drugi to dochód pasywny. Zarabiasz go za zapoznanie innych osób z możliwościami klubu i pomoc we wprowadzeniu nowych członków w arkana, jakie dla nich to stwarza. Oznacza to, że gdy ty i twój zespół zapisujecie nowych klubowiczów, ty i oni otrzymacie za to wynagrodzenie. Będziesz je otrzymywał tak długo, jak długo będą oni odnawiać swoje członkostwo. Jest to proces automatyczny i wynika z faktu Twojego udziału w powiększaniu zasobów członkowskich klubu. Mówiąc wprost, przyprowadziłeś nowego klienta, masz pełne prawo do podziału zysku za jego abonament klubowy. Nie jednorazowo, ale tak długo, jak długo jest on klientem firmy i członkiem klubu. Zapraszamy wszystkich. Nie wszyscy się niestety zdecydują i to jest ok. Jednak dla tych odważnych, chcących więcej i umiejących podjąć decyzję, klub DTC to opcja, jakiej nigdzie indziej nie znajdą. Z nami nie jedziesz na wakacje życia. Z klubem DTC twoje życie to wakacje. Dołącz do nas dzisiaj, ponieważ wspólnie możemy być niesamowici. To jest świat D-Bukart. Zapraszamy.